Serial Dziedzictwo to niezłe kino akcji. Zobacz, co się wydarzy w odcinkach od 652 do 660 tureckiej telenoweli Emanet. Sprawdź streszczenia i dowiedz się, czy Yaman uratuje Nanę, jak skończy İdris oraz jakie nowiny ogłosi Ali i Duygu. Postanowiliśmy sprawdzić, co wydarzy się po przerwie w nadchodzących odcinkach tureckiej telenoweli Emanet. Co się wydarzy w serialu Dziedzictwo? Obecnie widzowie obserwują, jak Nana, która przybyła do domu Yamana z zamiarem zemsty, mierzy się z prawdą. Jak się bowiem okazało, to İdris zabił swojego i Nany brata, Aziza, a także Zejer i jednego z braci Yamana. Dziewczyna dotrzymała swojego słowa i przywiodła zabójcę brata przed oblicze sprawiedliwości, co rozpoczęło serię problemów. İdris podstępem porwał Nanę, a na ratunek kobiecie ruszył Yaman i Nedim. Niestety, brak współpracy sprawi, że Yaman nie ma straci Nanę. To doprowadzi do poważnego kryzysu przyjaźni obu panów. Nie pomoże również fakt, że Nedim zakochał się w Nanie, której serce bije mocniej, ale na widok Yamana, sprawdź streszczenia odcinków od 652 do 660 serialu Dziedzictwo. Co się wydarzy w nadchodzących odcinkach serialu Dziedzictwo? Akcje zdominują starania Yamana o odbicie Nany z rąk İdrisa. Podły brat Aziza kiepsko skończy. Gdy zniknie zagrożenie, Nana i Yaman będą musieli odpowiedzieć sobie na ważne pytanie, iść dalej osobno, czy ramię w ramię? Sporo wydarzy się także u Ice, która zostanie wrobiona w szpiegostwo. Czy Feritowi uda się udowodnić jej niewinność? Powróci także wątek Alego i Duygu. Ciocia Sultan otrzyma najlepsze wieści, jakie tylko mogła sobie wyobrazić. Co dokładnie wydarzy się w odcinkach od 652 do 660 serialu Dziedzictwo? Sprawdź naszą galerię.